Będzie nam bardzo fajnie i będzie nam bardzo miło zobaczyć trochę więcej waszej twórczości.
Nazywam się Natalia Bażowska. Jako artysta w swoich pracach poruszam też bardzo dużo kwestii dotyczących natury i behawioryzmu. Bardzo interesuje mnie kwestia podświadomości zbiorowej. W tych pracach chyba najbardziej widać moją fascynację życiem, bo dla mnie życie i sztuka to jest jedna nierozerwalna całość.
W którymś momencie też mojego życia zdarzyło mi się pracować w biurze i archiwizować, archiwizować dokumenty. I to jest właśnie praca, która e, znajduje się tutaj na Rybie Oko na, wysta- na, na, na wystawie. E, ponieważ podczas archiwizacji tych dokumentów e, przepisywałam C V i różne dokumenty. Te wióry zabrałam ze sobą, kończąc tam pracę i przerobiłam je na takie kamienie, takie formy, takie rzeźby.
One są takie ciężkie, czy to są obiekty?
Nie no, są leciutkie.
Są leciutkie.
A, czyli to nie są kamienie.
O, widzisz, zobacz.
Aha.
I co to, ale co to jest? Bo to jest jakoś istotne, z jakiego materiału to jest zrobione?
Tak, ona opowiadała o tym, że...
Ze ścinków.
Moje filmy to, to w dużej mierze dokumentacja z performance, performance dokamerowe, z elementami kreacyjnymi.
Projekt powstał w Łodzi i jakby wynik z takiego mm, dość prostego szukania sposobu, żeby wejść w tą tkankę miejską miasta w grudniu zeszłego roku, kiedy właśnie spacerowałem po Łodzi, zastanawiałem się, w jaki sposób można e, jakby zapoznać się z tym miastem.
Nazywam się Paweł Matyszewski, pochodzę z Podlasia i prezentuję tutaj e, zaczątek cyklu Separacje. Jest to pogranicze malarstwa i obiektu.
A to jakie jest?
No. Mhm. To jest intermedium, trzeba dotykać rzeczy.
Zajmuję się malarstwem i fotografią. To są dwa odrębne tory, którymi idę od dłuższego czasu. Fotografię poddaję różnym, różnym zabiegom formalnym, eksperymentując, podpalając, zamrażając oraz robiąc różne inne rzeczy, topiąc w wodzie. Staram się nie opowiadać o jakichś wątkach osobistych. Jako odbiorca sztuki nie przepadam za realizacjami, które mówią o wewnętrznych problemach jednostki, dlatego unikam takich tematów.
Moje obrazy stanowią sumę poszukiwań, śledztwa, które przeprowadzam intuicyjnie poprzez filtrowanie rzeczywistości.
Mam na imię Michał Hyjek, jestem studentem doktoranckim na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie. Oto moja praca Intermedialny Notatnik. Film, który pokazuję na Biennale, jest filmem deskorolkowym. Dlaczego deskorolka? To jest ciekawa rzecz, ponieważ w sumie tak naprawdę od tego zaczęły się moje artystyczne rzeczy, ponieważ bardziej zawsze traktowałem to jako performance i działanie w przestrzeni miejskiej, w którym jestem zakochany od lat, niżeli by po prostu czysty sport, ściganie się na po prostu wysokość, odległość, co często robili tylko moi rówieśnicy. Więc tak naprawdę te działania zazwyczaj stanowiły tło moich artystycznych działań.
To jest takie studium nudy, bycia sam na sam ze sobą i takiego zawieszenia, w wyniku którego jesteśmy w stanie dostrzec rzeczy, które na co dzień umykają naszej y, uwadze.
Nazywam się Erwin Wyjadłowski. Moja twórczość to próba zobaczenia człowieka nie jako jednostki, ale jako masy i tym samym jako tworzywa i przestrzeni podatnej na regulację i wszelkie formowanie.
Ja się nazywam Małgorzata Łuczyna.
Żona jak coś musiała wyrzucać, to guziki odcinała zawsze. Ubiory mojej żony w tych wszystkich workach. Zwinięte tak w rulon.
Był to Jan szyderczy żart którzy tępią wywyższanie.
Moja prezentacja może będzie się w dużej mierze opierała na e, dźwięku. Dźwięku, który jest połączony trochę bardziej e, z działaniem performatywnym. Ola Kozioł. Zaraz po dyplomie z malarstwa poszłam na pieszo do Santiago de Compostela. To był taki dziewięćsetkilometrowy marsz wzdłuż oceanu. Szłam z koleżanką sama i wtedy jakby uświadomiłam sobie, że nie jestem w stanie, nie mam środków żadnych w sobie, które by mogły opowiedzieć to, co widzę, co, co czuję w momencie, kiedy idę, tak? Gdzie po, albo podziwiany jest pejzaż, albo y, spotkanie z drugim człowiekiem też na mnie tak bardzo silnie wpływa. I od tego momentu zaczęło się moje poszukiwanie w sferze dźwięku.
To ja już zaraz kończę, więc... Nie, to jest jedyny slajd? Nie, dlatego jestem też pod wrażeniem dorobku arty artystycznego wszystkich tutaj, bo moja przygoda ze sztuką się zaczęła w sumie w trakcie studiów. Większość tych rzeczy, które zrobiłem, nie było fajnie, żeby być zmuszonym, żeby się wypróbować, ale większość uznaję jako niereprezentatywną po prostu. Nazywam się Aleksander Kühl i skończyłem Akademię Sztuki w Szczecinie.
Die deutsche Ordentlichkeit und leichte Arroganz gegenüber Polen auf der einen Seite, das oft mangelnde Selbstwertgefühl der Polen und Skepsis gegenüber den Deutschen auf der anderen Seite.
Nazywam się Mariusz Wolny, praca nazywa się Our Children Play, czyli nasze dzieci się bawią.
Rozwinięcie mojego wieloletniego zainteresowania um, pamięcią i niepamięcią, powrotem do czasów dzieciństwa. Nazywam się Piotr Lis, jestem absolwentem Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu na kierunku rejestracja obrazu. Na Biennale Rybie Oko w Ustce i w Słupsku prezentuję swoją pracę Najpiękniejsze są chwile naszych klęsk.
That you didn't really have any more of your secrets, and you can play 'em, but you won't understand when the teachers come and jump you at recess. And stomachs turning, books are burning. I found better things than learning. Yeah, I'm going again, unless you hold my hand. Oh, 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 oh. Feeling so excited, it's the best thing that I've ever found. Feeling suicidal, there's not a chance I'll be coming around.